Siemanko, jestem NooBek 271 i witam was w kolejnym odcinku z gry Counter-Strike 2. W dzisiejszym odcinku gramy sobie skrzydłowy na jakiejś mapie, której w ogóle nie znam nawet. I problem jest taki, że jak na tą mapę zerkać na kamerkę, to ping będzie wariował. Tylko właśnie to nie jest mój ping, tylko to jest ten ping serwerowy chyba bodajże. Co tu się dzieje? Stąd można wypaść? Nie można. Szkoda. Halo? Dobra. Nie wiem, może uda się to zagrać. Mam nadzieję. Gramy z jakimś, no, mózgiem. Ale halo. Ja nie chcę mieć takich ścinek. Dobra. Ogólnie to mam mały pomysł na nową serię. Tylko odcinki z niej będą dosyć długie niestety. Także mam nadzieję, że wam się to spodoba i że będziecie to oglądać, tylko z takimi lagami się nie da. No co, nie udało się. Jednemu sprzedam pestkę po piątym strzale. Nie, to może jest znak, żeby Digla zagrać, skoro ta pestka siadła. No, także... No nie ścinaj, no. Tutaj idzie czy gdzie? Tutaj. Dobra. Bez przesady, aż tak mnie nie ścinaj. Oni są nade mną oboje. Jak ta mapa tu działa? Co jest? Ej, ciekawa mapa, powiem wam. Aha, ja zostałem sam. Oczywiście trzeba zrobić coś, żeby ten ping wrócił do normy. Ale nie wiem kompletnie co. Dobra, on kupuje, to ja też kupię wtedy, tylko ja kupię chyba skauta. No i pójdę tutaj z nim. Dobra. Ale powiem wam, ciekawa mapa, bo nie wiedziałem, że takie mapy mogą być.
Dostał jeden. Myślałem, że to jest ten. Skąd do mnie? Tam można? Dobra. Moja wina. Zobaczymy, czy chłop to ugra, jest na plecach. Co jest? Pierwszy raz na tej mapie i jestem... O! Zaskoczony. Teraz to nawet mile zaskoczony, bo wygrywamy rundę na spokojnie. Tylko martwi mnie ten ping, bo... No wiecie. Tak jeszcze, nie wiem, sprawdzę, może ogarnę coś i kamerkę jeszcze trochę zmniejszę, żeby było lepiej. Bo tak jest chyba lepiej, ale nie wiem. Tak, Famasa gramy, jednego flesza. I proszę, żeby skończyło ścinać. O, jedy! Przepraszam za ten krzyk, który był trochę wywołany takim impulsem, który miał wywołać, że emocje są jakieś. Także, no. Także mam nadzieję, że się nie wystraszyliście i że wam nie zepsułem czegoś. 5-7 zagramy. Ostatnio tak polubiłem ten pistolet, polubiłem nim grać, może nie mam za dużo fragów na nim, ale polubiłem go. Ale teraz on idzie tam. Tam był gdzieś jeden na górze. Bo słyszałem. I dostałem pestkę. Oczywiście. Chłop nie kieruje ogólnie. Bo jak dostać pestkę, to dostać pestkę. Zobaczymy, czy chłop to ugra. Ugrał. A ja jestem z siebie niezadowolony, bo nie trafiłem. Nie wiem, co ja mam tu zagrać, żeby lepiej jakoś szło. Skauta znowu. No niby można, no. Głos mi się trochę załamał. Ogólnie nagrałem drugi raz z kamerką, bo pierwszy raz no to starałem się nagrać odcinek. No, to nieważne. Co tam się stało? Jeden wypadł w ogóle.
Czy on wie, gdzie ja jestem? Proszę, powiedz mi, że nie. Czekamy sobie na niego grzecznie. No idziesz czy nie? 85. Moja misja się nie udała. Ja nie wiem, jakiego z tej kosy nie trafiłem. Zupełnie tego nie wiem. Dobra, coś trzeba zrobić, no. On cały czas kupuje.
They're gonna wish they were never born.
No dobra, też coś kupię. Ale teraz pójdę na sajta. W sensie bardziej... Co to było? Jak wychyli, to dostanie banie. Tylko gdzie on jest? No. Powiem wam, nie da się grać. W ogóle widzicie baga, że jak się chowam, to znika ten? Tutaj o, gdzie mam celownik. Dobra. Mogę iść po jakąś broń. Gdzie to? Nie zdążyłem nigdzie. Dobra, kupujemy MK, Flasha i Smoke'a. Ale przez ten ping serwerowy 190, 172 teraz, to się nie da grać, wam powiem. Odkrywam nowe rzeczy i... Co ja narobiłem? Druga połowa może będzie lepsza, no.
We will make them regret this day.
To się zbiłem, tu są jakieś schody, po nich nie wiem. Nie, no dobra. <laughs> Widzimy się po tej przerwie. No dobra, no powolutku wracamy do meczu. Chłop gra Digla. A ja mam oczywiście swój pistolet. Nie wiem, czy on był już na jakimś odcinku, czy nie. Ale jest taki fajny, stworzony z dwóch naklejek mouse i jednej G2. Jednak bym prosił, żeby nie zacinał, gdzie ja tu jestem. Dobra. Teraz to się sam wystraszyłem z tego, co się stało, nie? Ja się boję, że ja wypadnę ogólnie tam.
No tutaj może iść, nie? Ha.
Activating the bomb.
Śmiesznie wygląda w ogóle, jak się skupiam na grze. Ja, to było szczęście. Ugrałem to. Ugrałem. Dawaj usta. Pamiątka Navi, Anubis, G2. To było chyba z tego finała Majora, co był Navi G2. Piękny kałaszek Astralis. Device, który nie zagra na Majorze oczywiście niestety. Z powodów zdrowotnych. Więc mam nadzieję, że no wiecie, że jednak coś mu pyknie. Mam pytanie, co się dzieje, że jeden gościu cały czas wypada. Gdzie? No i pięknie. No. Jakoś idzie. Ale cały czas jeden albo drugi cały czas wypadają. Wypadają z mapy, nie?
We must work together.
Teraz ja pójdę tutaj dołem. No tak to się robi, no. Zaraz napiszę, że jestem cheaterem, nie? Znowu idę sobie tam dołem. Ale mam inny pomysł. Dobra, jeden leży. I drugi. A drugiego nawet skąd się nie wziąłem. Co on ma ciekawego? Ty we mnie najdem rzucasz, chłopie. Wygrywamy. Może to będzie pierwszy odcinek, w którym wygramy Wingmana. Zobaczymy. Co?
Co jest? Halo? Słychać mnie? Bo mnie rozłączyło z internetem ogólnie chyba. Nie wiem. Musimy kontynuować chyba bez kamerki, tylko muszę ją wtedy przenieść. Dobra, łączy się ponownie. I przy okazji kamerka wróciła, także to był jakiś taki drobny moment problemu. O, dobra. Jesteśmy na i nic się nie dzieje. Jakby tylko AWP spróbować. Zaraz spróbuję AWP.
We must win.
Tylko nie wiem, czy wy widzieliście, co się tam stało. Dobra, leży. To jest mój AK. No. Runda meczowa. Może się uda. Tylko zastanawia mnie to, co się stało z moim internetem na chwilę. Że takie rzeczy są. Tutaj znowu przyjdzie, czy nie? Chyba nie. Nie spodziewałem się, że będzie miał kasę na AWP. Oby chłop to ugrał. O nie. Od pleców mu idzie jeden. A drugi dalej stoi za AWP w oknie, czy... Miał Wingmana chyba nie wgrał nigdy. Cześć.